Z uwagi na fakt, że w tej sprawie nie zapadł jeszcze żaden wyrok, niektóre wydarzenia oraz inicjały zostały zmienione. Dopóki nie zapadnie prawomocny wyrok sądu, oskarżonego uznaje się za niewinnego. We wtorek, 30 czerwca 2020 roku, cała Polska czekała na konferencję prasową przedstawicieli Komisji Wyborczej. Cały naród z zaciekawieniem czekał na wieści, który z kandydatów na prezydenta otrzymał najwięcej głosów. Nie inaczej było na Warmii i Mazurach, w niewielkiej miejscowości Biała Piaska. Choć kandydatów było 11, to tak naprawdę tylko dwóch liczyło się w wyścigu o fotel głowy państwa. Każdy z nich miał zupełnie inną wizję rządzenia krajem, co nie było bez znaczenia dla różnych grup społecznych. Człowiek ten spojrzał na zegarek. Zbliżało się południe, a o godzinie 12 zaplanowana była owa konferencja. Jeszcze tylko oprysk przy stawie i można zjechać do domu na krótką przerwę. Jak pomyślał, tak uczynił. Zawrócił ciągnik i już miał jechać w stronę drogi, gdy nagle zauważył coś dryfującego na wodzie. W pierwszej chwili pomyślał, że jest to sterta śmieci, którą być może jakiś mieszkaniec okolicznej wsi postanowił wyrzucić do wody. Blisko drogi, wokół tylko kukurydza. Miejsce idealne, aby niepostrzeżenie coś ukryć lub wyrzucić. Zaciekawiony tym, co odkrył, podjechał nieco bliżej. Wtedy dostrzegł dokładnie sylwetkę dorosłego człowieka. Całkowicie nagi mężczyzna unosił się na powierzchni niewielkiego stawu. Jego głowa skierowana była w dół, a twarz znajdowała się pod wodą. Rolnik ten nie miał żadnych wątpliwości, że topielec nie żyje. Czym prędzej pojechał do domu, skąd zadzwonił na numer alarmowy. Niedługo później cała wieś stanęła na równe nogi. Radiowozy policyjne, strażackie wozy i pogotowie ratunkowe z pełną prędkością przecinały wiejską drogę. W takich miejscach nie dzieje się zazwyczaj nic ciekawego, a tu nagle akcja znana tylko z amerykańskich seriali. Strażacy weszli do wody, która w najgłębszym punkcie miała może metr. Przyciągnęli topielca na brzeg, aby lekarz mógł stwierdzić zgon. Już na miejscu można było określić, że ciało leżało tam od kilku dni. Opuchlizna nieco zdeformowała zwłoki, ale wciąż bez problemu można było rozpoznać ofiarę.
Bardziej odważni mieszkańcy albo ci najbardziej ciekawscy od razu wskazali, że ofiarą jest Bronek z miejscowości Myślik. Policja potwierdziła ten trop. Faktycznie denatem był 55-letni Bronisław D. Mieszkał samotnie w miejscowości Myślik nieopodal Białej Piaskiej. Mężczyzna od kilku lat mieszkał samotnie. Wcześniej miał żonę i trójkę dzieci, ale bardziej od nich kochał wysokoprocentowe napoje. Pił praktycznie codziennie, a pod wpływem alkoholu wszczynał awantury. Kiedyś podniósł rękę na żonę i choć nazajutrz próbował tłumaczyć swoje postępowanie nadmiarem alkoholu i przyrzekał zmianę, kobieta nie chciała tego słuchać. Wniosła o rozwód, spakowała dzieci i siebie i wyjechały do miasta. Pan Bronisław szybko zapomniał o rodzinie. Teraz mógł wieść życie niczym kawaler. Na co dzień zajmował się swoim gospodarstwem, z czego się utrzymywał, ale miłość do alkoholu zawsze stawiał ponad wszystko. Patrol policji udał się do domu zmarłego. Drzwi były otwarte na oścież, a we wnętrzu panował bałagan. Wyglądało tak, jakby Bronisław wyszedł z domu, który zapuścił do granic możliwości. Nie było żadnych śladów, które mogłyby wskazywać, że doszło tam do przestępstwa. Jednak podczas wykonywania czynności jeden z policjantów skojarzył tego człowieka. Kilka miesięcy wcześniej prowadził sprawę o pobicie. Wówczas jakiś młody chłopak kupił od niego skuter za kilkaset złotych, ale po kilku dniach się rozmyślił. Chciał odzyskać swoje pieniądze, Bronisław nie chciał mu ich oddać, więc między dwiema stronami transakcji doszło do awantury, która zakończyła się bójką. Pijany 55-latek nie miał szans w starciu z 27-latkiem. Pan Bronek został dotkliwie pobity, a sprawa trafiła na policję. Sprawca przyznał się do winy i skorzystał z prawa do dobrowolnego poddania się karze. Ustalono, że zadośćuczynienie w kwocie 2000 zł będzie wystarczającą karą. Strony się na to zgodziły i wydawało się, że sprawa jest zakończona. Sprawa ruszyła, choć tak naprawdę śledczy nie mieli punktu zaczepienia. Tak na dobrą sprawę w tym momencie nikt nawet nie wiedział, czy doszło do zabójstwa, a może do nieszczęśliwego wypadku. Dopiero praca techników kryminalistyki pozwoliła zebrać materiał dowodowy, który wskazywał na to, że do stawu pan Bronisław nie doszedł sam. Prawdopodobnie był ciągnięty po ziemi. Na to wskazywały rany i zadrapania na jego ciele.
Sekcja zwłok wykazała, że był w stanie silnego upojenia alkoholowego, ale ustalono również, że przed śmiercią został dotkliwie pobity. Na jego ciele znajdowały się też liczne odrapania, które ciężko było wyjaśnić. Jednak to były wszystkie ustalenia, jakimi na ten moment dysponowali śledczy. Nie było żadnych podejrzanych, żadnych poszlak ani tropów, które można było podjąć. Aż do 4 lipca. Tego dnia na komendę policji w Piszu zadzwonił młody mężczyzna. Był pijany, ale starał się wyraźnie przekazać informację o poważnym przestępstwie. Chłopak ten przedstawił się jako Paweł. Powiedział, że kilka dni wcześniej był świadkiem morderstwa. Widział, jak jego kolega zamordował człowieka. Ofiarą był 55-letni Bronisław, a sprawcą zabójstwa Dawid T. z miejscowości Włosty. Było późno w nocy, a mężczyzna był wyraźnie nietrzeźwy. Dlatego dyżurny policji poprosił, aby rozmówca nie pił już więcej alkoholu, a rano przyjedzie do niego patrol policji. Jednak Paweł nie czekał, aż odwiedzą go policjanci. Już z samego rana udał się na posterunek policji w Białej Piaskiej i opowiedział to, czego był świadkiem 28 czerwca 2020 roku. Tego dnia Dawid T. przyjechał po niego samochodem swojego wujka. Następnie kupili kilka piw oraz wódkę i pojechali po jeszcze jednego kolegę. Ten jednak nie miał czasu na przyjemności, więc obaj odjechali w ustronne miejsce. Tam wypili po dwa piwa i wtedy Paweł wpadł na pomysł, że mogą pojechać do Bronisława i u niego dokończyć resztę alkoholu. Dawid, choć początkowo nie chciał, po chwili namysłu zgodził się na ten pomysł. Wiedział, że zgodnie z wyrokiem sądu musi zapłacić na rzecz tego człowieka 2000 złotych, ale robił wszystko, co mógł, aby uniknąć takiego wydatku. Pomyślał, że wspólna impreza może sprawić, że Bronisław zgodzi się na odpuszczenie długu. Po chwili białe Audi zaparkowało pod domem 55-latka. Już wtedy wiadomym było, że Bronisław ma dość i kompanem do picia nie będzie. Ale Dawid postanowił wykorzystać sytuację. Wpadł na pomysł, że nieświadom tego, co się dzieje, Bronisław podpisze mu kartkę in blanco, a ten dopisze treść, jakoby przekazał zasądzoną kwotę. W ten sposób miałby dowód spłaty długu, a jednocześnie zaoszczędzi pieniądze. Ale Bronisław, choć pijany, szybko zorientował się, o co chodzi. Kategorycznie odmówił podpisania czegokolwiek i kazał obu młodym ludziom opuścić teren swojej posesji.
Wtedy Dawid miał stracić panowanie nad sobą, uderzył Bronisława w klatkę piersiową, a ten bezwładnie upadł na plecy. Następnie dopadł do niego i kilka razy uderzył. Na ziemi leżał jakiś sznur, który Dawid miał podnieść i nim związać ręce gospodarza. W takim stanie wywlókł go z domu i wrzucił do bagażnika samochodu. Następnie wraz z 24-letnim Pawłem odjechali. Najpierw jeździli bez celu po okolicznych wioskach, co kilka kilometrów zatrzymując się i pytając Bronisława, czy namyślił się podpisać oświadczenie, ale ten nie zmienił zdania. Dawid postanowił więc pójść krok dalej. Wyciągnął z bagażnika swoją ofiarę i sznur, którym Bronisław był skrępowany, zahaczył o hak holowniczy samochodu. Wsiadł i ruszył, ciągnąc 55-latka za pojazdem przez kilkadziesiąt metrów. To właśnie wtedy powstały zadrapania i rany na ciele ofiary. To jednak nie zmieniło nastawienia Bronisława. Wciąż twierdził, że niczego nie podpisze i zgłosi się na policję po raz kolejny. Wtedy Dawid znów wrzucił go do bagażnika samochodu i odjechał. Zatrzymał się przy polu kukurydzy. Znał to miejsce, jak i całą okolicę. Wiedział, że kilka metrów od drogi jest niewielki staw. Tam zaciągnął rannego i rozebranego już do naga Bronisława i wrzucił go do wody. Wszedł za nim i dociskał głowę, żeby ta znajdowała się pod powierzchnią. Robił to kilka razy, za każdym razem nieco dłużej. Dopiero wtedy, gdy mężczyzna przestał dawać jakiekolwiek oznaki życia, odpuścił i wrócił na brzeg. Według Pawła wtedy on wskoczył do wody, aby ratować 55-latka. Ale Dawid złapał go za kark, sprowadził do ziemi i powiedział, że jeżeli piśnie choćby jedno słowo o tym, co się stało, sam zginie. Trzymając go w ten sposób, doprowadził do samochodu i odwiózł do domu. Po drodze kilka razy powtórzył, że zabije kolegę, gdy ten się wygada. Paweł powiedział, że wytrzymał kilka dni pijąc ciągle alkohol, ale sumienie nie pozwoliło mu milczeć. Dlatego postanowił zgłosić się na policję i opowiedzieć o tym, co się stało. Te zeznania wystarczyły, aby zatrzymać Dawida T. Ku zaskoczeniu śledczych, ten od razu przyznał się do winy, ale jego wersja wydarzeń nieco różniła się od tej przedstawionej przez Pawła. Dawid twierdził, że zabójstwa dokonał wspólnie z kolegą. Jednak wielokrotnie zmieniał wersję wydarzeń i nie potrafił opisać tego, co dokładnie robił drugi mężczyzna. Ani prokurator, ani sędzia nie dał wiary w wyjaśnienia podejrzanego. W sprawie Paweł otrzymał status świadka oskarżenia.
Proces w tej sprawie ruszył 5 maja 2021 roku. Dawid T. usłyszał 3 zarzuty: uprowadzenie osoby, kierowania gróźb karalnych pozbawienia życia oraz zabójstwo. W sądzie Dawid T. nie przyznał się do zarzucanych mu czynów oraz skorzystał z prawa do odmowy składania wyjaśnień. Za popełnione przestępstwa grozi mu kara łączna dożywotniego pozbawienia wolności. Na pewno poinformuję Was o tym, jakie rozstrzygnięcie zapadło w tej sprawie. Za dzisiejszy odcinek już dziękuję. Mam nadzieję, że tej sprawy nie znaliście i zapraszam Was na kolejny podcast w czwartek o godzinie 20. Zapraszam również na mój profil na Instagramie, Kanał Kryminalny. Jak zawsze życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia za 2 dni.